Dzień doberek, dzień doberek. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu. U nas jest cudowne słoneczko. Zaraz Wam pokażę, co jest przede mną. No ja sobie usiadłam w barze, w barze, w którym zawsze piję kawę albo cappuccino, ale z reguły kawę. No i tego. I usiadłam sobie przed barem. To jest Bar Baretto w Ostii Antycznej. Jak wygląda bar, to zostawię Wam linka na ten bar, to sobie zobaczycie. Jak przyjedziecie tutaj do Ostii Antycznej zwiedzać wykopaliska, to zapraszam do tego baru, bo to jest dosłownie pięć minut od tego miejsca, gdzie przyjedziecie zwiedzać. O, już Wam pokazuję, tu już moja kawusia, mój piesiu. E, to jest espresso. Tutaj w tym dzbaneczku mam mleczko zimne, a tu mam wodę. Zanim, zanim kochani, tego, wypiję kawę, to się napiję wody. Zobaczcie, jakie piękne słonko, cudownie. Cudownie tutaj jest. No, a piesiunia siedzi na moich kolankach. Ja teraz sobie wsypię cukier do kawy i wleję mleko, ale muszę się rozłączyć, bo nie mam statywu, żeby postawić i nagrywać. Mój pieseczek sobie e, mordeczkę wygrzewa do słoneczka. Ja tutaj już sobie wlałam mleko do, mojego, do mojego espresso, wsypałam cukier brązowy, czyli zucchero di canna, i wyjdzie mi caffè macchiato al latte freddo, czyli mleko,
Oddio, che carino.
czyli kawa zabarwiona mlekiem, caffè macchiato, to jest zabarwiona mlekiem, a al latte freddo, czyli zimnym mlekiem. No mówię Wam, że u nas jest dzisiaj cudowna pogoda. Kto przyjedzie teraz na majówkę do nas, to jest rewelacja. Zobaczcie, jak, jak pięknie pić i patrzeć na te piękne e, uroki e, tego dnia. Dzisiaj jest, kochani, dwudziesty drugi kwiecień. U nas dwudziestego piątego kwietnia jest święto narodowe, czyli święto odzyskania wolności. Dobra, piję kawusie.
Filmik się ukaże dzisiaj, także na pewno będziecie go oglądać. Ja jeszcze się przejdę z pieskiem tutaj na spacer e, i koło zameczku jeszcze wam dogram trochę filmu i dogram wam e, zameczek. E, no może dzisiaj e, dla relaksu wybiorę się do zamku i pochodzę, bo ja mam taką wejściówkę wykupioną na cały rok. Płacę czterdzieści euro i jest ok. A ja już wam mówię, która jest godzina. Jest godzina dziewiąta dziesięć, a ruch jest. No bo ta droga to się nazywa Viale dei Romagnoli i prowadzi w tamtą stronę do Ostii, a w tą stronę do Rzymu. A tu jest właśnie nasze centrum w Ostii Antycznej. E, dla nowych widzów powiem, że Ostia Antyczna jest częścią Rzymu. To nie jest jakieś miasto e, samo w sobie. My podlegamy pod y, mm, dzielnicowy urząd w Ostii Lido, w Ostii, ale y, jesteśmy częścią Rzymu. No dzisiaj jest taki luźny filmik, taki vlog. Y, wczoraj my mieliśmy święto y, powstania Rzymu, czyli jak dobrze policzymy, to Rzym powstał dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć lat temu. No, dużo się wczoraj w telewizji włoskiej mówiono na ten temat. Po prostu przywiązują do tego wagę. O, to jest ten bar, w którym piję zawsze kawę. Bardzo pyszna, a ja już wam pokazuję drogę, zobaczcie. Tą dróżką dosłownie dziesięć minut naprzeciwko zamku macie wejście do e, wykopalisk archeologicznych, także jak wyjdziecie stamtąd, to cyk, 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 już jesteście tutaj w barze. Teraz wam pokażę, no pod słonko niestety, ale widok na zamek. Ja stamtąd przyszłam. Teraz przejdę tutaj przez przejście i e, wejdę e, na teren e, wykopalisk archeologicznych, ale dokładnie wchodzę na dróżkę, żeby dojść do, e, kochani, żeby dojść do e, kas, a tak dalej to nie, bo ja dzisiaj nie brałam mojej wyjściówki i dzisiaj nie planuję iść z pieskiem chodzić, tylko sama. Jak już pójdę, to pójdę sama chodzić i robić kroki, bo ja mam e, mm, ustawiony w telefonie chodzenie, ustawione na dziesięć tysięcy kroków. Tu jest wejście. Polecam wam coś takiego, polecam wam ustawić sobie chodzenie, bo chodzenie to jest na zdrowie. No niestety nie widać, ile zrobiłam kroków, ale do tej pory od rana zrobiłam siedemset czterdzieści kroków.
Idziemy, chodź. Piesek nie chce iść, on w ogóle nie chce chodzić. E, pokazuję wam, jak dzisiaj wygląda. Dzisiaj nie jest za dużo ludzi, ale ja myślę, że w ogóle w okolicach godziny dziesiątej trzydzieści będzie najwięcej, bo zaczną się zjeżdżać autokary o tej porze. Bo wiadomo, że muszą za-, Kur, Tofik, chodź. Muszą zabrać, no to siadaj tutaj. Muszą zabrać, e, kochani, piesek, o zobaczcie, nie chce chodzić. A, połóż się. Połóż się i tyle. Muszą zabrać turystów z hotelu i przywieźć tutaj. A tutaj mamy taki duży parking. Ja tutaj byłam kiedy? Dwa dni temu, to było tak dużo ludzi, że głowa mała. No naprawdę było full, full młodzieży. Nagrywałam tutaj sobie e, filmik. E, mm, dwa, trzy dni temu nagrywałam na temat, e, gdzie kupić e, właśnie pamiątki e, w Ostii antycznej. Podlinkuję wam tutaj pod spodem, pod tym filmem. A, co ty powiesz? Nie chcesz iść, no nie? Mój piesek jest ślepy i jeszcze coś go łapki bolą i on w ogóle wcale nie chce iść. Ja tak wezmę, zmienię kamerkę i wam pokażę, jak to wygląda, jak on sobie tu leży. Tu mamy, okej, ogrodzenie, a tu mamy zamek. Dla osób, które przyjadą teraz, powiem kilka słów. Żeby przyjść i zwiedzić wykopaliska archeologiczne, to albo sobie kupujemy bilet online, albo kupujemy w kasie. I e, tak, do osiemnastego roku życia nikt nie płaci młodzież za bilet, żeby wejść i zwiedzać. Między osiemnastym rokiem życia a e, mm, dwudziestym piątym chyba jest e, pięć euro albo dwa euro, już teraz nie pamiętam, ale jest bardzo duża zniżka, bardzo mało się płaci. I w, a bilet normalnie kosztuje osiemnaście euro i w tym mamy zwiedzanie nie tylko tutaj wykopalisk archeologicznych, ale również zamek, który jest, teraz się odwróciłam, z tyłu za mną i mamy jeszcze trzy miejsca do zwiedzania w, na terenie Fiumicino. Tam są dwa parki archeologiczne i jest muzeum statków. Ja myślę, że w najbliższym czasie pojadę i zwiedzę i może nagram. Nie, na sto procent nie jestem pewna, ale jak pojadę tam, to na sto procent wam wtedy nagram. Ale teraz to tak myślę, a kiedy pojadę, to nie wiem.
Chodź, Toficzku, chodź, idziemy. Idziemy do domu, dawaj, ja go wezmę. O, chodź, a andiamo. Andiamo, come on. Come on. Ojejku, zas, zas, zasłoniłam pieska. Cień padał na mojego pieska. Chodź. Masz. Jak ja mu mówię masz, to zobaczcie, co się dzieje. Ja mam takie chrupki w kieszeni dla niego, o. I ja mu zaraz dam. Masz. Okej. Jedz. O, zobaczycie. Dam mu i on teraz pójdzie, a tak to nie chce iść. Idziemy. Chodź.
No chodź. Tofik. Andiamo. No widzicie, mówię do niego i po polsku, i po włosku, żeby rozumiał, ale on rozumie, tylko nie chce iść. No dobrze, widzimy się, o widzicie, usiadł. Widzimy się w drugiej części filmu. Zostawiłam pieska, przebrałam się, jest godzina dziesiąta trzydzieści. Idziemy zobaczyć, ile turystów przyjechało do nas zwiedzać wykopaliska archeologiczne. O, jeszcze nie ma dużo. Zobaczcie, ile wolnego miejsca. Także <clears throat> dzisiaj sobota. Ciekawe, gdzie pojechali zwiedzać. Dobrze, tam trochę samochodów stoi, dwa autokary. Wyjątkowo bardzo mało. Trzy dni temu właśnie było full ludzi. Słuchajcie, dojdę tam do tego głównego wejścia. Nagram wam maszynę do kawy, tam jest pyszna kawa. Jeżeli dzisiaj funkcjonuje, a powinna funkcjonować, to ja sobie wypiję kawusię. Drugą kawusię. Wiecie, ja w ciągu dnia piję aż trzy kawy. Zobaczcie, jak tu pięknie, cudownie. Naprawdę bardzo pięknie. Zapraszam Was tutaj do Parku Archeologicznego. Przyjeżdżajcie i zwiedzajcie. Tak wygląda maszyna. Tutaj możecie wypić kawę. Możemy wrzucić różne monety. Ja wrzucę po dwadzieścia centów i wrzucę pięćdziesiąt. Wrzucę euro dziesięć. Oj, wypadły mi pieniądze, zaraz podniosę. I pięćdziesiąt centów. Ojejku. Dobra, i jeszcze tutaj, bo y, czy kawa, czy cappuccino kosztuje tylko jedno euro. Ja sobie wezmę cappuccino dzisiaj. Oj, reszta mi wyleciała tutaj, a tu mi się produkuje cappuccino. Zaraz zobaczycie, jakie jest piękne, z pianką. O, i zobaczcie moje cappuccino. Zobaczcie, jakie piękne. Można sobie jeszcze wzorki zrobić. O, piękne, <laughs> ale dobra. E, ja sobie cappuccino wypiję, przejdę przez bramki i Wam pokażę, ile jest dzisiaj turystów. W tej chwili ludzie tutaj stoją, żeby kupić bilety na wejście. Ja jeszcze dokładnie sprawdzę, ile kosztuje dla młodzieży między osiemnastym rokiem życia a dwudziestym piątym. Nie wiem, czy dwa euro, czy pięć, ale zaraz to sprawdzę.
Sprawdziłam. Osoby, które przyjadą tutaj w wieku osiemnastu lat, a dwadzieścia pięć i studiują, to płacą tylko za wejście na teren Parku Archeologicznego dwa euro, ale mają ten bilet taki grupowy, czyli mogą zwiedzać i zamek za dwa euro i jeszcze mają atrakcję w Fiumicino, czyli dwa parki archeologiczne i muzeum właśnie statków. Ale kochani, musicie tam jakoś dojechać. Jaki dojazd, to ja nie wiem, bo jeszcze tam nie byłam. Z tego co wiem, to pan mi powiedział, że najlepiej samochodem.
Pyszne to cappuccino. Dobra, rozłączam się z Wami i przechodzę i robić moje kroki. Zobaczymy, ile tam spotkamy turystów. Tak, e, kochani, wygląda moja wejściówka na cały rok. Zrobiłam ją pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest ważna do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, tu jest brama wejściowa, może przestawię kamerkę. Pani już skanowała mój bilet, mogę sobie wejść i spacerować. E, co Wam powiem, ja Was nie będę prowadzić tą drogą, bo to jest taka starożytna droga starożytnych Rzymian, nazywa się Via Ostiense. Ja przejdę się z Wami kawałeczek tutaj, a później pójdę na tą drogę asfaltową i tam szybkim krokiem zrobię te moje kroki. Ewentualnie jak będę w jakimś fajnym miejscu, a na pewno będę, to tam się jeszcze z Wami połączę, powiem Wam kilka słów. Na filmik o Ostii Antycznej, o, ty, o tym parku, to ja Wam zostawię link pod tym vlogiem. Ok. Jak widzimy, trochę jest turystów, tam gruszły. Przybliżę może Wam. O, zobaczcie, jedna grupa, druga grupa. Dzisiaj nie ma w ogóle młodzieży. O, ptaszki pięknie śpiewają. O, Parco Archeologico di Ostia Antica. O, i tu są wytyczne. Tutaj mamy całą mapę tego parku archeologicznego. Dla osób, które nie wiedzą, to już mówię, że ten park jest największy na świecie, ma sto dwadzieścia hektarów. Jest cały czas odkrywany, bo jeszcze dużo miejsc nie jest odkrytych. O, tak kiedyś wyglądało, wyglądał port w Ostii. Ostia znaczy Bocca del Fiume, a Bocca del Fiume to znaczy inaczej ujście, usta rzeki, inaczej ujście. No bo my leżymy nad rzeką Tybr, Tevere. Okej, o i zobaczcie, tutaj Wam pokazuję. Dobra, kochani, to ja jeszcze przejdę te moje kroki i zaraz Wam e, powiem coś ciekawego. A już od dawna mamy te cudowne stokrotki, już od lutego zaczęły kwitnąć. Jeżeli by ktoś chciał zrobić tą drogę, a później tamtą, to dojdzie do muzeum, a idąc tą dróżką asfaltową możemy przejść na teren wykopalisk archeologicznych.
Idąc tą drogą do mm, muzeum i tutaj robiąc te kroki, e, tutaj jest taki zagajnik, kochani, ale w tym zagajniku są szczątki starożytnych budynków. Oczywiście nikt tutaj nic nie robi, bo rosną drzewa. Ja to Wam przybliżę. O, widzicie, jak to wygląda. Tutaj drzewa rosną, a tu są właśnie te e, szczątki, ruiny murów. Zobaczcie, jakie mam widoki. Ja oczywiście obejdę e, tamtędy, tamtędy, tamtędy i wrócę do wyjścia. Idąc tędy po drugiej stronie bramy znajduje się tutaj stadnina koni. Kilka koników się pasie. Może Wam przybliżę. O, zobaczcie. I tam dalej są inne koniki. E, chyba widać. O, jest. Także e, jest co podziwiać. Tutaj na szczycie Teatru Starożytnych Rzymian zakończę mojego vloga. Fajnie, że byłeś na nim. Myślę, że Ci się podobał. Zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę, komentarza. Jak nie masz czasu na komentarz, to zapraszam tylko do wstawienia emotinki. I zapraszam na następne filmy, które w najbliższym czasie się ukażą. Ciao, buona giornata. No i życzę Wam udanej majówki, bo już za parę dni wyruszacie na odpoczynek. Ciao, ciao, ciao.
Ja już zakończyłam film, ale jest godzina za dwadzieścia szósta. Przyszłam sobie do baru, tutaj do tego, którego widzieliście z rana. E, tutaj mają taki ogród z tyłu i można sobie usiąść. Są też stoliki. Zobaczcie. Tutaj tak pięknie jest zasłonięte od ulicy, a ja sobie, o, zobaczcie, tu jest tofik, a ja tutaj mam kawusię, wypiję sobie tą kawę i, i będę montować ten film, który nagrywałam z rana. Ciao!